Co tu się dzieje?
No naprawiamy, naprawiamy. Powiedz Krzysiu, pomóż, masz tutaj miejsce do naprawiania i pomóż.
To ja też popomagam. Jo, jak tam kuna idzie?
Elegancko, zobacz.
Dobra, czekaj, pokaż.
Nie, to co innego całkiem jak pierwszy raz.
Tak?
Już drugi jest.
O, powiedz nam swój pierwszy raz, jak to było.
Kurwa, Nie pamiętam.
Gdzie to było? Gdzie to było?
Pijany był.
O, jeszcze Michał przyszedł pomóc. <laughs> No dobra, no.
Dobra, wyjąłem.
O, ładne. Co to?
To niepotrzebne.
No to za szybko nagrywasz, kurwa. Miałem się najpierw zapytać, a potem...
To czekaj, to się wytnie. To weź zapytaj się, co to jest w ogóle te. Rozbierasz... Czekaj, bo przyjdzie ta nie, jak on się nazywa? Łosi, łosica.
Oj, oj, oj.
O, Czesiu przyszedł pomóc, kurwa.
Michał, Ale muszę wszystkie dookoła?
Wszystkie co do jednej.
Żadnej nie. Kurwa. Jebane bąki, ty.
Chyba ktoś zasięg złapał.
Idę zobaczyć, kurczę. A Michał, dotarła pineska, gdzie właśnie jesteś ty.
W lesie?
Jo. Jest to. Załóż, poskładaj, to jest dobra.
Niepotrzebnie zdejmowaliśmy.
To można założyć.
My ci pomożemy.
Nie, ale
Możesz zapłacić zawsze.
O co chodzi teraz?
No nie tą stronę rozebrałem.
Ale dziwne, że wałem. Aha, no chyba, że się satelity rozjebał kosz.
Na 100% to nie rozbieramy.
Ale to by chrupało.
To by coś brzęczało.
Mieliłoby grubo, kurwa, by mieliło.
A wał się kręci.
No nie mogłem przekręcić, możesz wałem?
Przekręć wałem.
Ale jak jechał, nie?
Ale wyłącz ten napędy i wtedy przekręć wałem.
To, że włącz na tył.
Jo. Nie, to już tak widzę, ciężko ci.
Na luzie?
Jak powiesz jeszcze tak jak kurwa się zerówki pije, to już jest wyjątkowo ciężko. Patrz, jak się ładnie kręci.
Kręci się co?
A tam ten...
A zobacz, kręć wałem i zobacz z tamtej strony. Zdejmij sprzęgiełko, kręć wałem i zobacz, czy się tam kręci z drugiej strony.
Sprzęgiełko tam zdjąć?
No.
Masz tu klamoty, to weź to złóż.
No, to złóż, to jest wszystko w porządku.
No bo kręci się.
No to dobre jest.
Złóż to ją.
A zaczynał od wymiany wentyla, nie? Zobacz ty, jak se radzi teraz. Ale do góry nogami założyłeś.
Nie,
Musisz to unieść do góry.
Takiego nie mogę, bo mi spada, bo ciężki biust jest, to ci
Cały. Unieść do góry.
Całego patrola.
spada, wiesz?
Kurwa, klocki wyleciały.
Dobra, i włóż na stworze. O, i teraz możesz składać.
Najpierw sworznie dolne, górne i wtedy trzymać wszystko.
Tu?
No to łożysko.
Nie. Czopy.
Czopy.
Czopy. Sworznie.
To gdzie tu?
No sworzeń zwrotnicy, no ale sworzeń to on tylko jeden myśli, że to jest kierowniczy.
Mama też tak zabudowaną kupiła całą, kurwa, mówię,
Myślisz, że on wie, że ma taki stworzeń?
Co? Nie, on właśnie nie wie.
<laughs> Nie wygląda, jakby wiedział, nie? Zobacz.
Tylko zakręć to składa. No, dobrze.
Jak włożę odwrotnie, to nie przykręci.
Może górę zrobię najpierw, co?
Zrób sobie górę, tak, żeby
Górę.
Patrola sobie.
Może sobie przyłap, co na tym sworzniu tutaj, chociaż śrubą, o, bo ci wypadnie.
Traktora.
Władek jeździ, jo?
Władek jeździ? Pojechał minować, ty.
Nakrętkę nakręć sobie, kuna.
Czekaj, ale czekaj, bo muszę...
Do górnego sworznia sobie włóż.
Jak ustawię ten, to wtedy nie włożę tam, rozumiesz?
To włóż górny sworzeń, że ci się nie gibało.
Ale tobie jest ładnie w prostych, naprawdę.
No już chcę włożyć.
No co, ale pięknie wyglądasz w prostych, zobacz.
A tu nie było takiego czegoś?
Nie było.
nie wyleciało raczej.
Na początku jak był nowy, to było jeszcze, a później już nie było. Później mechanik wywalił, żeby był lżejszy.
Jak te kurwy tną, ty? To kurwa
Patrz, Władziu nie
A jak ty ją?
Kule!
wytrzymał i też przyszedł pomóc, te.
Kule!
Most!
W kule!
Kule! To mów, że w kule.
Kulelele.
No to w kule, tłumaczę ci. O!
O, o.
O!
A, wiedziałem.
Teraz jo.
Tylko Władek przyszedł i mnie
Zostaw ten młotek.
rozproszył.
Niedziela, miałeś nie pukać, te.
Paluchą i koniec.
A ona ma wystawać, ty? Powinno się schować, nie? Może odwrotnie wkładam.
Nie no, jak
Nie włożyłbyś odwrotnie.
Jak nie? Włożył.
Ale by się namęczył.
Skoczyła.
A! Jak Darek włoży, to nie ma chuja we wsi.
Sprawdzałem was, kurwa. Sprawdzałem was. <laughs> Władek się ucz, kurwa, bo nie będę wiecznie tu siedział.
Ja nie mam takich kul dużych.
Władek ma małe kulki.
To bardzo ciężko tak.
Przekręć prezent.
No to
Albo wałem.
Albo wałem, będzie łatwiej.
Nie, wał jeszcze nie ten, nie doszło. Widziałeś, Władek?
No.
Się ucz.
Ty tak nim bawisz, jakby on, wiesz, styropianu zrobiony jakby był lajtowy. Ale musisz wyczyścić każdą dziurę. Jak ty masz nie będę chłodzenia tych tarcz.
Cicho!
Coś wystarczy, że trawę wyjmie z łożyska i będzie dobre.
A później pytasz, po co auto.
Widziałeś? Widziałeś, jak mi już teraz idzie?
Dzięki Darek, że liny mnie pożyczył. <laughs> Nie dałby rady. A kiedy tam przyjedzie?
Poniedziałek, wtorek.
Jedną lampę uszkodzić. Jak można, co można jechać, żeby dwie uszkodzić? To drzewo
A to były dwa wjazdy.
Ale to były dwa drzewa między...
A to wyjazd. Drzewo jeszcze było, to trzeba było dwa razy.
Lampa na wjazd, jo.
To trzeba było dwa razy obok niego przyjechać.
Lampa wyjazdowa. Albo chciałeś między dwa drzewa, może za blisko rosły, co? Czy ty nie zbiłeś ich jednocześnie, Andrzej? Jak to było? Powiedz.
Jeszcze byli też
O Jezu, kurwa, wpadłem do lampy.
Teraz to ja piję, nie mam czasu tłumaczyć.
Aha. A to tam malina jest? Z czym? Z czym malina?
Błotniki byli zaostrzeni.
Ale się żaby ucieszą te.
2 godziny klepania.
W kiblu co siedzi w dziurze.
Padła? Kurwa, ktoś na nią nasika, to będzie miała przerobane te.
Nie, nie robimy, szkoda.
No jak nie robimy? To już druga to ci pójdzie łatwiej. Tu zmarnowałeś tylko 48 minut, a drugą zrobisz w pół godziny. My będziemy ci pomagać. Michał już jest gotowy do pomocy. Zobacz, tu. Władziu już jest gotowy do pomocy. Przestawimy krzesło na drugą stronę i...
Ja jestem odpowiedzialny za Halifa.
Co?
Zaraz mu pierdolnie ten high lift, kurwa. Urwie mu rękę.
Nie, ale-
Ale to tak ci pomagali?
Jak tym
Słuchaj, ale ja to dopiero sprawdziłem, nie?
Tak, ale już wiesz, jak sprawdzić.
No.
To... Dobra, Darek, stoper już leci.
A zaraz z tym będzie walka godzina, później okaże się, że to z tyłu coś pierdolnięło.
Ale pan się przygotowuje, zobacz.
Weź się spod kolanka, żeby nie stało.
Nie, na te.
Dobrze, dobrze się
Kurwa, no jakbym cię nie znał, to bym powiedział, że się trochę na tym znasz. Ty. Zobacz, zobacz.
Nie mam takiego chyba.
Michał, możesz włączyć klimatyzację w samochodzie, żeby tam
Żeby tam była klimatyzacja.
plecy trochę zimnego powietrza.
Ale pomocników coraz więcej. Te.
Nie mam takiego.
Za mało były podgięte chyba, co? Trochę.
Się nie jebiesz. Trzyma? Trzyma? Nie, ale teraz wiem, że trzeba oczyścić, nie? Widzisz, kawałek gówna i... Ty kurwa,
Bardzo pracowity jesteś.
Czyli co, kuna? Ku końcowi.
Jakby umyłby, to minus 15 kg było. Jesteś leniwy, kurwa! Weź te chusteczki, kurwa, wytrij go. I łopatą.
O, zaczyna padać, czas się kończy.
Zaraz, zaraz. Poczekaj. No i akurat dobrze, nie? Masz dziąpla, nie?
Hmm?
Masz dziąpla, każę.
Jadą chłopaki? Ale tu nie.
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 Może ten właściciel.
Może.
I on?
Nie, dziewczyny jadą.
No i? Brawo, brawo.
Ciekawe, czy będzie działać, ty.
A no, pokręć. A weź tak od góry kolą, tak poszarpij trochę.
Ty.
Nie działa.
Poszarpaj kolą trochę.
Co, trzeba reduktor zapiąć?
A tamte sprzęgiełko masz zapięte?
Nie.
Zapnij i teraz będzie działać.
O.
O. Sprzęgiełka trzeba było zapiąć.
<laughs> Ale ile doświadczenia. <laughs>
Ale jaki zadowolony, zobacz, co sobie zrobił.
Nie, bo sobie już ten, nie?
Michał wczoraj też jak złożył swój samochód, to chodził.